Witam serdecznie, mówi dla Was Kulig Michał. W dzisiejszym wideo zaprezentuję Wam, jak w bardzo prosty i szybki sposób, albowiem w trybie online, bez instalacji żadnego dodatkowego oprogramowania, konwertować pliki muzyczne na różne formaty. Załóżmy, że nagrałem sobie plik w rejestratorze dźwięku w Windowsie dziesięć. Teraz kliknę sobie tutaj na Otwórz pliki. Kliknę sobie na nagranie trzy. Kliknę otwórz. Plik mi się załadował. Wcześniej jeszcze tylko przypomnę, że strona do konwertowania tych plików to online audio converter kropka com łamane przez P L, link umieszczę w opisie pod filmem. Teraz yy, tak, jeżeli mam nagrany plik dźwiękowy, ma on dwadzieścia trzy sekundy, ma sto dziewięćdziesiąt siedem y, kilobpsów, chciałbym poprawić jeszcze jego jakość, odtworzyć w odtwarzaczu M P trzy. Klikam sobie teraz na ustawienia zaawansowane. Tutaj ustawię sobie, załóżmy tam, y, trzysta dwadzieścia kilobpsów. Dodatkowo podciągnę sobie częstotliwość na czterdzieści osiem tysięcy kiloherców. Dodatkowo kliknie, kliknięte mam już tutaj wzmocnij, więc dźwięk powinien być głośniejszy i poprawiony. Jeżeli nie byłoby słychać, e, dźwięku odtwarzanego na moim filmiku, to znaczy, że po prostu mój mikrofon nie ściąga tego, co jest w oddaleniu na zewnątrz, prawda? Dobrze, ale w tej chwili właściwie mamy już wszystko ustawione. Wystarczy kliknąć sobie na konwertuj do formatu M P trzy. OK, plik został już przekonwertowany, teraz wystarczy kliknąć na pobierz. Jak widzimy, tutaj testowałem wcześniej to dwa razy, wszystko działało OK. Teraz kliknę sobie prawym przyciskiem myszy, pokaż w folderze, czyli od razu lokalizację pliku. Dobrze, teraz kliknę sobie otwórz. Tak, i mój plik odtwarza się bardzo czysto, bardzo głośno, jeszcze chyba lepiej niż wcześniej, bardzo płynnie. No i w dzisiejszym wideoporadniku byłoby to na tyle, bo plik został przekonwertowany i myślę, że do każdego dowolnego innego formatu uda się taki plik przekonwertować. Życzę przyjemnego, radosnego, ciepłego dnia, bo wiosna się zbliża. Życzę do oglądania kolej-, yy, zapraszam do oglądania kolejnych wideoporadników i do zobaczenia.